Tak jak wam jest już po filmie, już nagrałam, właśnie teraz będę dla was wstawiała. Nagrałam już dla was, kochani. I nagrałam dla was Back to School i nagrałam przed jeden dzień, który sobie kupiłam ze w Pepco. Także zapraszam do oglądania tych dwóch filmów z dwóch dni. Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku zrobię taki haul zakupowy, co sobie kupiłam w Pepco, kupiłam też niektóre do szkoły, ale zanim tylko dzisiaj sobie outfit, który sobie spodenki i taka bluzka. Nie wiem, że już spakowałam. To jest taka długa lampa, mam takie dwie, a to jest zakupiona. Ale dobra. Także kochani, ja was będę... Muszę was podtrzymać w takim miejscu, żebyście mnie głośno słyszeli, bardzo głośno, kochani. Także mam nadzieję, jak mi słabo słyszy się, to trudno, ale już inaczej się nie da postawić telefonu, kochani. Nagrałam mnie, bo mój telefon niestety się zepsuł i będzie w naprawie, ale to sobie wyślę i będę miała na moim kanale. Zapłaciliśmy, kochani, prawie 40 zł. Chyba widzicie cenę, widzicie, tak, widzicie. Prawie 40, bo 30, o dwa, jak jeszcze bym kupiła sobie za 2 zł, to 40 zł. Ale dobra. Kupię sobie takie dwa staniki. To jest taki różowy. To złoto mi się będzie podobało, dlatego go wzięłam. Kupiłam sobie dokładnie dwa. Nie, na kamerze to wydaje się, jakby było niebieskie. Ale to jest miętowe. Naprawdę to jest miętowe, a nie niebieskie. O, taki napis. Kupiłam sobie takie coś na biurko do mojego pokoju. Takie, jeszcze było takie złote, akurat sobie takie wzięłam. O, takie sobie wzięłam. To tak się prezentuje to. Ja kupiłam sobie mało rzeczy, kochani. Baterię jeszcze sobie kupiłam. Coś tego. Bidonek taki różowy. Nie wiem, czy na kamerze to widać, ale on jest różowy. Naprawdę on jest bardzo jasno różowy, ale na kamerze to jest różowe albo fioletowe. Nie biorę tego, żartuję. Ale to tak właśnie. Teraz to wszystko chowam, kochani. I wszystko jest nagrane. Schowam to. Także, kochani. Widzimy się, kochani, w następnym. To będzie w tym samym odcinku albo w osobnym. I już będzie następny odcinek, albo nie, w tym samym będzie, kochani, Back to School. Także to pa, kochani, widzimy się jutro. Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku wam pokażę, co sobie kupiłam do szkoły, ale zanim wam pokażę wam dzisiaj mój outfit. Jestem w butach, które przyszłam ze sklepu. I mam tylko to. Tu jest cała torba rzeczy, ale nie kupiłam sobie wszystkich rzeczy.
I kochani, zamówię sobie presek złoto-szarny i może piórnik do tego złoto-szarny albo inny. Oczywiście jak mi to przyjdzie, bo zamawiam to na Allegro, bo to nie było fajnych plecaków. Miał być plecak Puma. Nie było. Więc sobie zamówiłam z internetu. A jak przyjdzie, to oczywiście wam pokażę. No, tak. Ale te rzeczy, które kupiłam i mi się podobały, to wam już pokazuję. Tu mam blok. Zwykły blok. Zwykły, kochani, blok tutaj jest. Tu jest taki mały blok kolorowy. Nie chcę się teraz, bo zanim to zrobię, to wam nie. Była jedna taka fajna teska. O, taka fajna, bo inne to były dziecięce, taka nie. Abyście pyta kasa, mam się już takie. Kupiłam sobie trampki takie na WF. Pewnie widzieliście na moim Instagramie. No. Pewnie widzieliście na moim Instagramie. Kupiłam taki klej. To jest zwykły klej. Kupiłam jeden taki fajny kleik. Jezus, nie mogę tylko położyć. Linijka gruba, bo ja mam problem ze wzrokiem, kochani, i muszę mieć długie literki. Ale co tam? Nic takiego. Zwykły klej, to nie będę wam pokazywać. Nie pamiętam, gdzie kupiłam sobie taką śmieszną osónkę. Taka w kostkę. To jest na grube i na chude. Nie wiem, czy widzicie grube i na chude. To jest fajne. Na końcu wam pokażę. Na końcu wam to pokażę, kochani. No niestety. Kupiłam sobie takie coś. To kosztowało 5 zł albo coś, już nie pamiętam. O, tak, to się prezentuje. To są takie, te będą do zadania, te też może będę sobie coś tam robić, kochani. Tu są, o, takie oto, kochani, pisaki. Takie, kochani, pisaki. To, ojej, to ta linijka mi wypadła właśnie z tego zestawu. To jest tak, z tego zestawu mi wypadła. Tu mam, a tu są zeszyty. Nie. Kupiłam dwa zeszyty duże, bo ja muszę mieć duże. To są w ogóle ale pani mówiła, że trzeba mieć duże. Kochani, bo ja się idę, kochani, do piątej klasy. Mam tylko dwa zeszyty, resztę to kupię w Biedronce, to wam pokażę. Ale dobra. Mam farbki, które takie wpadki. Ja nie wnikam, ale ja chciałam coś innego. Ale ja zawsze patrzę na kolory. Te kolory farbek mi się podobały. Temu farbkę to tam nie wadzi. Właśnie tylko to kupiłam. Są oto takie. Czekajcie, pokażę wam tak, o. Takie ogółki. To są Ołówki, to są, ja na początku myślałam, że to kredki, ale patrzę, to są fajne ołówki z gumką, tutaj mają gumkę i tak wzięłam sobie gumkę. Nie. Więc mam gumkę, kupiłam, na początku dostałam gumkę, więc nie kupowałam, bo dostałam po prostu i w ogóle ona jest w rozpakowaniu, tak? Nie używałam. No kochani, później wam powiem ile mam. Ale to są wszystkie za... O, ale to mam takie fajne, ja mam takie długopisy podobne, nic nie kupiłam. Za chwilę wam powiem, ile mam ołówków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Mam 9 ołówków. Mam 9 albo 10 ołówków, tak tylko policzyłam, że się pomyliłam chyba. Kupiłam sobie taki fajny klej. Fajny. Dobra, kochani. Tata, to jest taki kleik fajny. To się chyba zdejmuje. To się chyba tak, to się zdejmuje. Jak się to nakleja. Tak, to się zdejmuje. Ale nie chcę teraz zdejmować, kochani, wam pokazywać, a to jest zwykły klej. Taki fajny, z taką fajną ozdóbką. Kupiłam sobie kochani, mam tylko polisę i wam powiem, ile mam długopisów zmazywalnych. 1, 2, 3, 4. Mam 4 albo 5 długopisów zmazywalnych. Na razie tyle, później może jeszcze tego to kupię. Tu sobie wzięłam z takim owos. To jest taki owosek i tu jest gumka. I teraz wzięłam sobie taki jeden z takim owoskiem. No i co to? Co? Jakaś ulotka. Nieważne, nie wiem co to za ulotka. A tu jest taki długopis, nie są pokazuję. Ja mam jeden taki zestawczyk. Gdzie są te ołówki? Zobaczyłam te długopisy, widziałam te ołówki, mówię, o, będzie fajnie, będzie kolor. Kompletnie nie umiem tego, czasami nie umiem wymawiać, muszę chodzić do logopedy. A to tam, zanim to pokażę wam myskę, to jest myska, kochani. I tak, nawet dwa kupiłam, bo inne nie były fajne. To jest duże, A4 to jest chyba. Tak, A4, uuu, kociok, wzięłam kotka, bo ja lubię kotki. I to jest, kochani, nie wiem, czy widzicie te kraty. Nie no, nie wiem, czy widzicie, ale to jest w kartkę. W kartkę. I są że jakieś kupię zeszyt. A z tyłu tak to wygląda i to, zanim wam pokażę, to jest takie linie polskiego, polski dowiecie się i taka okładka. Bardzo mi się podobała, taka ładna i w ogóle wiesie. Kupiłam sobie też takie zakreślacze. Były jeszcze inne, ale ja sobie te wybrałam. No, trochę. Mam tak. Tak widzicie, mam takie kolory. Na razie tylko te kolory kupiłam. Jeszcze dwie zaraz wam pokażę. Także no. Tylko się tutaj otwiera. I jak widzicie, on ma tylko takie kolorki, takie te. Takie. I też wzięłam. To widzieliście pewnie też na moim, bo wstawiłam.
O, wam pokażę. Bardzo fajne, mi się podoba. Fajne, fajne ten długopis. To nie jest zmazywane, ale sobie wziąłam jakby sobie do sprawdzianów albo tak. Znaczy nie do sprawdzianów, bo ja nie wiem sobie. Znaczy no, do sprawdzianów i w ogóle do czegoś albo tak sobie. Ale wzięłam ja nie wiem, może będę używać to. No, także moja mama się chciała, bo mi się telefon zepsuł. Nie mam karty SIM, nie mogę do osób dzwonić. Więc kochani, to po prostu teraz wstawię filmik i daję telefon do naprawy. Nie będę, nie wiem przez kilka dni, ile będę nagrywać, ale będę miała te same konto. Jak to się robiło? O! Taki ładny. Także kochani, pamiętajcie, jak się wam filmik spodobał, zostawcie łapki w górę. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał. To na razie, pa!